Witajcie, moi kochani, nieprawdopodobne, a jednak, nieprawdopodobne, a jednak. Tak długo nie oglądaliśmy tego paradokumentu, to jest niesamowite. Ktoś mógłby zapomnieć o istnieniu w ogóle tego paradokumentu i zapomnieć o istnieniu tego, jak bardzo on jest obłąkany. Zresztą jak zaraz zobaczycie, to sobie przypomnicie, okej? Naprawdę, ten odcinek będzie najdziwniejszym odcinkiem na tym kanale. A jeszcze zanim przejdziemy, fotel Diablo. Teraz mogę spędzać bardzo długie godziny przed komputerem i nie będę narzekał na bóle pleców. Ja czasami na niektórych fotelach po siedzeniu godziny już narzekałem, wierciłem się. A ten fotel na serio jest mega wygodny i mogę z czystym sumieniem go polecić. I co bardzo lubię w tym fotelu, to ma strasznie takie szerokie siedzisko. Poduszka jest też bardzo wygodna, bo nie jest taka twarda, że miażdży ci odcinek lędźwiowy, tylko po prostu pomaga utrzymać, wiecie, dobrą jakby pozycję na fotelu, ale jest nadal wygodnie. No to było na tyle, dziękuję bardzo jeszcze raz Diablo Chairs i możemy przejść do dalszej części odcinka.
Witam, nazywam się Paweł Malicki, mam 24 lata, mieszkam w Świdnicy, studiuję we Wrocławiu.
Siema, Paweł. Usłyszałem, że mieszkasz w piwnicy, ale flex.
Chciałbym opowiedzieć Państwu historię, która mi się przydarzyła. Wydaje się nieprawdopodobna, a jednak.
Nie oglądałem tego paradokumentu jakiś rok i zapomniałem po pierwsze, jaka ta jakość jest okropna, a po drugie, ten wstęp jest cudowny.
Tego dnia wracałem po wakacjach na czwarty rok studiów. Umówiłem się z moim kumplem z akademika, że odbierze mnie z dworca.
Dobra, dlaczego to wygląda jak jakiś koloryzowany film z wojennych czasów?
No ale niestety okazało się, że go tam nie było. Nawet nie odbierał ode mnie telefonów. Byłem wściekły. Nie miałem innego wyjścia. Musiałem jakoś ciężkimi torbami sam dotrzeć do akademika. Myślałem, że jak zobaczę mojego kumpla, to go uduszę.
Boże, tak, ten odcinek będzie tak nieprawdopodobnie tragiczny. A jednak, że aż to jest piękne, jakie to będzie okropne, zobaczycie.
To, co stało się później, przerosło moje wszelkie wyobrażenia. W pokoju czekała na mnie niezwykła niespodzianka, którą zesłał mi los. Kiedy wszedłem do swojego pokoju w akademiku, wyglądał po prostu jak po tornadzie.
Nie no, ziom, ale szok! Uwaga, uwaga, w akademiku był melanż. No niesamowite! Kto to widział?
Musiała tam być naprawdę niezła impreza. Mój kumpel Robert, z którym umówiłem się na dworcu, spał w najlepsze twarzą w sałatce.
No to dobrze, że w sałatce, chociaż zdrowo. <laughs>
O, pięknie. Ej, Robercik, wstajemy!
Paweł, stary, ale się cieszę, że cię widzę.
Co jest? To tak nie działa, nie tak łatwo przebudzić zgona, mordeczki.
Stary, ja się mniej cieszę. Miałeś gdzie być? Na dworcu. Czekam jak debil od godziny czasu i co, ciebie nie ma.
Pawełek, no nie gniewaj się, tutaj chciałem na ciebie poczekać, no imprezę zrobiłem powitalną.
Imprezę powitalną, bez niego. A to nie jest właśnie cel imprezy powitalnej, żeby imprezować, jak on tam będzie?
No ale jaką imprezę, stary? Umawialiśmy się inaczej, tak? Dzwonię do ciebie, nie odbierasz.
Pawełek, nie traumuj, zapiliśmy, no jakby tobie to się nigdy nie zdarzyło. Ale dobra, to ja już sobie idę i zostawiam cię z twoją niespodzianką.
Ale z jaką niespodzianką? Jak sobie idziesz?
Z niespodzianką! Koleś zostawił jakąś zezgonowaną, randomową kobietę w łóżku i nazywa to niespodzianką! Co tu się dzieje?
Spoko, ja przykimam 108, luz, a wy tu sobie zostańcie sami.
Ale kto to jest?
No jak to twoja niespodzianka, to twoja dziewczyna.
Nagle patrzę, a w moim łóżku leży jakaś dziewczyna. Kompletnie jej nie znałem. Myślałem, że Robert nadal jest pijany i nie wie, co gada. Ale jak moja dziewczyna? Pierwszy raz na oczy widzę tą dziewczynę.
No jak to? Przecież ona cały wieczór na ciebie czekała, cały czas o tobie mówiła.
Nie no, jak Hagrid mówi, że to twoja dziewczyna, to tak jest. Nie powiecie mi, że kolega Pawła nie wygląda troszkę jak Hagrid, bo wygląda.
Pytała tylko, kiedy Pawełek wróci, no kiedy Pawełek wróci. Dobra, bawcie się dobrze. Na razie.
Ale Robert, zaczekaj! Noż.
Udanej nocy.
Ten Hagrid, już go uwielbiam. On na 100% jest mega pijany.
Nie rozumiałem w ogóle, o co chodzi. Zostałem sam na sam z jakąś nieznajomą, która twierdziła rzekomo, że jest moją dziewczyną. Pomyślałem sobie, może to chodzi o innego Pawła. No ale z drugiej strony ona spała w moim pokoju, tak? No dobra, stwierdziłem, że wyjaśni się rano.
Czajcie, tak przyjeżdżacie do akademika i macie dziewczynę? W sensie tak po prostu, że wcześniej nie mieliście, ale przyjeżdżacie i nagle macie. W sumie to pewnie wiele osób by się ucieszyło, nie? Tak bez żadnych starań od razu w pakiecie masz z akademikiem.
Rano, kiedy się obudziłem i zobaczyłem ją przy oknie odwróconą plecami, jak karmiła ptaki, po prostu dech mi zaparło. Wyglądała przepięknie, jak nimfa.
Jak nimfa. O mój Boże, ten odcinek jest tak niedowalony i będzie jeszcze bardziej niedowalony.
Miała przepiękną figurę. Czekałem tylko na to, aż się odwróci i zobaczę ją całą.
Widzieliście ten efekt? Pół budżetu odcinka na to poświęcili pewnie.
Ale kiedy ona się odwróciła i uśmiechnęła się do mnie, Boże, pomyślałem sobie, co ze mnie za frajer. Ona była po prostu piękniejsza, niż ja mogłem sobie wyobrazić. Byłem z nią sam na sam całą noc i tego nie wykorzystałem. No co ze mnie za idiota.
Co? Może nie idiota, tylko po prostu normalny człowiek z kręgosłupem moralnym? To, co on powiedział, trochę tragicznie zabrzmiało, co? Jakby... Paweł, halo.
Wstawaj, wstawaj, już się późno zrobiło.
No ale poczekaj.
Idź pod prysznic, ja zrobię ci śniadanko.
No ale jak?
Już cię nie ma.
Zachowywała się tak, jakbyśmy się znali, a jej kompletnie nie kojarzyłem. Nawet nie wiedziałem, jak ona ma na imię. A, no i jeszcze jedno. Po wczorajszej imprezie nie było ani śladu. Wszystko posprzątała.
No to złota kobieta, ni? Zrobi śniadanko, posprząta po melanżu, no żyć nie umierać.
Kiedy wyszedłem z łazienki, była już ubrana.
I ciągle na jej twarzy był ten sam promienny uśmiech, a na stole stało już śniadanie.
I nawet zrobiła rzeżuchę. Jeju, no cudowna kobieta.
Chodź, siadaj, zrobiłam ci śniadanie. Kawa z mlekiem i dwie łyżeczki cukru, tak jak lubisz.
No, a skąd wiedziałaś?
Pawełku, jak mogłabym nie wiedzieć?
A ty już co, już wychodzisz?
Tak, muszę. Widzimy się wieczorem. Pa!
No pewnie, no okej.
Do zobaczenia, pa!
Ten gościu jest tak zdezorientowany tą całą sytuacją, że nawet nie wie, o co mają zapytać. Hej, ty jakby, bo ty jesteś moją dziewczyną, to my się w ogóle ten... Jak masz na imię, co ty robisz? Jesteś Polką w ogóle, czy może przyjechałaś? A, idziesz, dobra. A, i potem wrócisz, tak? Do mojego mieszkania, ale ja cię nie znam. No dobra.
No siema, Pawełek.
Cześć.
Ty, jak tam, udano miałeś noc?
Słuchaj, no właśnie, bo ta dziewczyna, co mu mówiłaś wczoraj, ja nie wiem, kto to jest. Ty mi mówisz, że to jest moja dziewczyna, ja jej kompletnie nie znam.
Dobra, stary, nie ściemniaj.
Ja myślałem, że byłeś pijany, naprawdę.
Stary, przecież ona tyle o tobie wie. Cały wieczór nam wczoraj nadawała, jakim to ty jesteś wspaniałym facetem, że z ciebie to wymarzony partner, a ona jest mega szczęściarą, że ma kogoś takiego obok siebie.
Ale ja pierwszy raz w życiu widziałem tą kobietę.
Może po prostu ta kobieta jest jego psychofanką i wiecie, wie to wszystko o nim, bo go stalkowała. Tylko po co? Jaki ma motyw?
Także nie mogła tak mówić, no serio.
Stary, jeszcze mówiła, że wasze pierwsze spotkanie to było jak porażenie prądem. Ty mnie wkręcasz, że jej nie znasz.
Nie. Nie, no naprawdę, do tego mi daleko. Uwierz mi. Robert był w szoku i patrzył na mnie jak na wariata. No wyglądało na to, że Robert też jej nie zna. No kompletnie po prostu zgłupiałem. No ale mimo to postanowiłem wyciągnąć od niego wszystko, co wie o tej nieznajomej.
Ziom, o co chodzi w tym odcinku? Przeważnie w tym nieprawdopodobne, a jednak. To chodzi o jakieś zdrady, a tutaj ja jestem równie zdezorientowany jak Paweł, naprawdę.
Powiedz mi, jak to się w ogóle stało, że ona przyszła do nas? Co, taką?
To Marcin ten z AWF-u on ją przyprowadził, powiedział, że to jest twoja dziewczyna, a ona na to, że chętnie na ciebie poczeka. No to chyba nie trzeba było nic więcej pytać.
Marcin, powiadasz, tak? Postanowiłem od razu zadzwonić do Marcina i wypytać się, o co chodzi. No ale ten niestety miał wyłączony telefon. Słuchaj, wiesz co, no stary nie odbiera, poczta głosowa się włącza. Co ja mam teraz zrobić?
No to...
Nie wiem, tak to jest z tymi Marcinami z AWF-u. Też kiedyś znałem takiego jednego Marcina z AWF-u. Też kiedyś jakaś randomowa kobieta pojawiła się w moim pokoju i mówiła, że jest moją dziewczyną. Okazała się być tylko przebranym Włodkiem Markowiczem, który próbował mnie przekonać do kupna produktu, który reklamował.
Wieczorem, kiedy po zajęciach wróciłem do akademika, w pokoju już na dobre trwała impreza. Jak tylko wszedłem, z grupy tańczących nagle wyłoniła się ona.
Siema, stary.
Siema, jak
Siema, Pawełku.
No dobrze, wszystko elegancko.
Pawełku, stęskniłam się za tobą.
Słuchaj, będziemy mogli porozmawiać sam na sam?
Bardzo chętnie, tylko zrobić twojego ulubionego drinka i porozmawiamy sam na sam.
Okej.
A co jak ona mu to wkręca po prostu tylko po to, żeby robić melanże, co? I patrzcie, jakie zarąbiste są te melanże. Patrzcie, co leży na stole. Dwie Nie tylko jedna, tylko dwie szklanki z paluszkami. O, poszedłbym na taką.
Ty stary dalej twierdzisz, że jej nie znasz?
No bo nie znam jej.
No ale masz szczęście, na takiego kota trafiłeś? Kurde.
Przyznaj się, stary, że nie chciałeś nami zapoznać, bo bałeś się, że któryś z nas się podbije.
Oni wszyscy gratulowali mi, bo myśleli, że ta nieznajoma jest moją dziewczyną. No okej, naprawdę, nie powiem, schlebiało mi to, bo ona była nieziemska. No ale niestety, to nie była moja dziewczyna.
No weź już przestań się tak mądrzyć. Jak Marcin z AWF-u powiedział, że to twoja dziewczyna, to tak jest, nic z tym nie zrobisz.
Proszę, twój drink, a teraz zamieniam się w słuch i porozmawiamy sam na sam.
Dzięki.
I on odłożył tego drinka. Ona poszła mu zrobić tego drinka, żeby właśnie poszli sobie pogadać sami, on żeby sobie sączył tego drinka, a on go od razu odłożył.
Nie wiem, czy my się spotkaliśmy kiedykolwiek?
<laughs> Nie spotkaliśmy się?
No słuchaj, kurczę, nie ułatwiasz mi naprawdę. Jak w ogóle masz na imię?
Paweł, co się z tobą dzieje? Obraziłeś się na mnie, czy co?
Jezu, ale jak mogłem się na ciebie obrazić, jak ciebie w ogóle nie znam, tak? Chcę wyjaśnić sytuację, skąd ty się wzięłaś w moim pokoju, skąd wiesz, jak mam na imię, ile...
A co, nie wiem?
No, kurczę, no... Chcę wyjaśnić to, tak?
Biedny Paweł, on jest najbardziej zdezorientowanym człowiekiem na świecie. Serio, bardzo dziwny jest ten odcinek i potężnie głupi. I tak w ogóle to niezła rozmowa sam na sam, jak wokół jest pełno osób.
To naprawdę przestaje być śmieszne. Lepiej przytul mnie, bo cały dzień na to czekałam. No widzisz, jak jest miło.
Rzeczywiście, było cudownie, ale ja nadal nie wiedziałem, kim ona jest, ani jak ma na imię. <laughs> Ale pomyślałem sobie, niech się dzieje co chce. Zagadka wcześniej czy później na pewno sama się rozwiąże.
No tak, co z tego, że jakaś randomowa kobieta udaje twoją dziewczynę? Niech się dzieje co chce, niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Najwyżej udusi cię poduszką podczas snu, nie? Pff, no big deal, no biggie. O co? O co tu chodzi, mordeczki? Ale jacy oni są szczęśliwi! Ten udawany związek jest bardziej udany niż 90% prawdziwych związków.
Te tygodnie spędzone razem były jak z filmu o miłości.
Ale dlaczego? Dlaczego Paweł uznał, że w sumie... Co z tego, że nawet nie wiem, jak moja dziewczyna ma na imię? Szczególnie jeśli dalej tego nie wie, to dlaczego tak uznał? Że i tak w sumie, a pójdę z wiatrem, zobaczymy.
Musiała być blisko mnie. Tylko wtedy czułem się szczęśliwy. Nie wyobrażałem sobie ani minuty bez niej. W końcu dowiedziałem się, jak ma na imię. Ola. Mówiłem do niej Oleńka.
<laughs> O nie! Po tych kilku tygodniach związku nareszcie dowiedział się, jak ma na imię jego dziewczyna.
To było jak bajka. Nigdy wcześniej w życiu nie czułem się tak dobrze z kobietą. Czułem, że to właśnie Oleńka jest moim dopełnieniem, że to właśnie ona musi być moją drugą połówką.
A, no tak, nawet pojechaliście razem na basen. Czy może być lepiej? No ja się nie dziwię, że jest taki szczęśliwy. Chyba tylko jeszcze lepiej było, gdyby pojechali do McDonalda po tym basenie. Serio, byliście kiedyś na Maku po basenie, to jest najlepsze uczucie na świecie.
Niestety, szczęście nie trwa wiecznie. Zadzwonił lekarz z mojego rodzinnego miasta i okazało się, że moja mama jest chora. Telefon ze szpitala zwalił mnie z nóg. Musiałem jechać do Świdnicy, żeby zaopiekować się mamą.
O nie, bo wiecie, najgorsze w tym wszystkim jest to, że musi opuścić nieznajomą kobietę udającą jego dziewczynę, no straszne.
Będziemy musieli się rozstać na jakiś czas.
Dlaczego? Co się stało?
Oleńka, moja mama jest w szpitalu. Poważnie zachorowała. Będę musiał do niej jechać.
Ale nic się nie bój, wszystko będzie dobrze.
Słuchaj, będę do ciebie codziennie dzwonił.
Ale ja jadę z tobą.
I tak już byłem w niej zakochany, ale po tym, jak powiedziała mi, że chce ze mną jechać do mojej chorej matki, której kompletnie nie zna, urosła w moich oczach. Nabrałem do niej jeszcze większego szacunku i jeszcze mocniej ją pokochałem.
Naprawdę, widzowie, ja nie wiem. Ten odcinek jest najdziwniejszym odcinkiem paradokumentalnym, jaki widziałem kiedykolwiek. Jak macie jakiś pomysł, o co tu chodzi, to napiszcie w komentarzu.
A z kim ty do mnie przyjechałeś?
To jest...
Jestem dziewczyną Pawła.
Powiedziała mojej mamie, że jest moją dziewczyną. Sama to powiedziała. Naprawdę, na sercu mi się zrobiło cieplej.
Serio? Czym jesteś zaskoczony, ziomek? Przecież od początku ci wmawia, że jest twoją dziewczyną. On już sam w to chyba zresztą też uwierzył, więc co się dziwi, że tak powiedziała.
Ale pani jest śliczna.
Proszę mi mówić po imieniu. Jestem Ola.
Nie mówiłeś mi nic, że masz taką miłą dziewczynę. Jak długo jesteście razem?
No my w sumie...
Od zawsze.
Od zawsze? Od zawsze? Co to w ogóle znaczy? Już zanim Ola się urodziła, już jak była płodem, wiedziała, że w przyszłości będzie udawała dziewczynę Pawła i robiła melanże u niego.
Poszedłem po wodę dla mamy i zostawiłem je razem, może, nie wiem, na 5 minut? A jak wróciłem, stanąłem w drzwiach i zdębiałem. Ola leczyła mamę dotykiem rąk. Mama już nie leżała, siedziała. No kompletnie byłem w szoku. Ola, co to jest? Co to za czary?
No właśnie, co jest? Kim ona jest? Może ona nie jest jakąś randomową kobietą, tylko nie wiem, została zesłana przez Boga i teraz Pawłowi urodzi Jezusa V2?
Boże, naprawdę mi lepiej.
Ale jak to? To jakaś hipnoza? Radioterapia? Co ty masz takie zdolności?
No jakie ma to znaczenie? Ważne, że twojej mamie jest lepiej.
Czuję się świetnie.
Naprawdę, mamuś?
Naprawdę.
Spędziliśmy u mamy cały tydzień. Obecność Oleńki naprawdę pomagała mamie. Z dnia na dzień ona czuła się lepiej.
Czaję, super, ale <laughs> te efekty są takie śmieszne. Ta muzyczka i te spowolnione tempo. Genialne, jeszcze to wszystko się ścina, tak jakby, no. Wiecie, tak jakby nauczyciel na Teamsach puszczał wam jakąś prezentację albo film.
Czułem, że dzięki niej robię się lepszym. Zacząłem patrzeć na świat innymi oczyma. Zacząłem dostrzegać dookoła same pozytywne rzeczy. Powiedz mi, Oleńka, Jakie jest twoje największe marzenie?
Żeby wniknąć w twoje życie, a potem zabrać ci wszystko. Mieszkanie, rodzinę, a potem twoje ciało. Przetransferuję swoją duszę do twojego ciała i zostanę Pawłem na stałe.
Marzenie? Ja nie mam marzeń.
Ale jak to? Przecież wszyscy je mają.
No widocznie nie wszyscy. Po co marzyć o czymś, czego się nie ma? Przecież to jest głupie. Trzeba cieszyć się z tego, co się ma w danej chwili.
No, to powiem ci, że masz bardzo ciekawą filozofię.
A ty masz marzenia?
No oczywiście, że je mam.
To powiedz, jakie jest twoje największe marzenie?
A co chciałabyś się spełnić?
Zrobiłabym to z ogromną przyjemnością.
Oj, widzowie, zatkajcie uszy, bo teraz może być bardzo takie <laughs> wiecie, <laughs> że wiecie. Czangi bangi bagaraba, muszę bić na niemiecki. Gówno, gówno.
Ale naprawdę?
Naprawdę.
Jesteś tego pewna?
No.
No dobra. No słuchaj, moim największym marzeniem,
Hej! Halo, możesz mnie k***a przestać chlapać, kiedy opowiadam ci o swoim marzeniu?
żebyś została moją żoną i urodziła mi bliźnięta, chłopczyka i dziewczynkę.
Mam rozumieć, że to przed chwilą były oświadczyny.
No tak to możesz rozumieć.
To muszę ci powiedzieć, że nie są przyjęte, ponieważ nie masz pierścionka.
No dobra, to będzie drugi raz, ale już z pierścionkiem.
Zobaczymy.
A, ten typ. Ten typ się właśnie oświadczył dziewczynie, której nie zna. Nie ma pojęcia tak naprawdę, kim ona jest i się oświadczył.
Niestety, ale Oleńka obróciła moje oświadczyny w żart. Ale miałem tylko nadzieję, że w ten sposób nie daje mi kosza. No ona potrafiła elegancko powiedzieć nie. No taka już była. A że naprawdę chciałem, żeby została moją żoną, to postanowiłem na drugi dzień jeszcze raz się oświadczyć, ale tym razem z pierścionkiem.
Ile oni się znają z miesiąc i już chce brać z nią ślub. Nie no, one są obłąkane. Wyobraźcie sobie, co będzie, jak dzieci zapytają ich, jak się poznali.
Ale kiedy wróciłem z zakupów, na drzwiach znalazłem list od niej. Długo się wahałem, zanim otworzyłem list. Przeczuwałem, że to nie będzie dobra wiadomość. Kiedy otworzyłem kopertę, okazało się, że moje przeczucia niestety mnie nie myliły. To był pożegnalny list, w którym napisała: Musiałam wyjechać. Nie wiem na jak długo, ale kiedyś na pewno wrócę. Jeśli kupiłeś dla mnie pierścionek zaręczynowy, nie oddawaj go innej. Przepraszam. Całuski, twoja Ola.
A, i on jest załamany. No cóż, mamy tutaj bardzo ważną lekcję życia w tym odcinku. Jak jakaś kobieta wbija wam na chatę, robi melanż i podaje się za waszą dziewczynę, chociaż nie macie pojęcia nawet jak ma na imię, to nie oświadczajcie się jej.
Ty, siemano, stary.
Cześć, stary.
Cześć!
Szukałem cię jakiś miesiąc temu.
Słuchaj, zmieniłem numer po prostu i nie miałem żadnych kontaktów, nie miałem jak do ciebie zadzwonić.
No słuchaj, Olka jest u ciebie?
No.
Ale jak to, znasz Olkę?
No pewnie, że tak. Przecież mieszkałam z nią przez rok, no ale wczoraj wieczorem po prostu zniknęła. Wyprowadziła się, wzięła wszystkie swoje rzeczy bez słowa.
Po pierwsze, nie tak sobie wyobrażałem Marcina z AWF-u. A po drugie, serio akurat zmienił numer po tym, jak Olkę Przyprowadził? Coś tu śmierdzi, a ja się nie spierdziałem.
Stary, w ogóle nie mogę ogarnąć, ty, że wy ze sobą w ogóle jesteście. Miesiąc temu jeszcze za cholerę nic na to nie wskazywała, a tu proszę, niespodzianka.
Ale czekaj, czekaj. Lepiej ty mi powiedz, jak to się stało, że ty ją przyprowadziłaś tu i dlaczego? W końcu dowiedziałem się od Marcina, jakim cudem Olka trafiła do mojego pokoju i skąd wiedziała tyle rzeczy o mnie, zanim się poznaliśmy.
Jest po prostu dziełem Boga, ty jesteś wybrańcem, Pawle. Niestety zawiodłeś. Nie urodzi się przy tobie Jezus V2.
Marcin chciał na jakiś czas pozbyć się Olki i wymyślił, że przyprowadzi ją do mojego pokoju, bo moje łóżko było wolne i Ola mogła tam przenocować. A żeby mój współlokator Robert do niej się nie przystawiał, powiedział mu, że Olka jest moją dziewczyną, a ona to potwierdziła.
Okej, ale to nie zmienia faktu, że to jest totalnie powalone. Dlaczego tobie o tym nie powiedziała? Jezu, jak ten odcinek jest zepsuty, no. Nienawidzę tego odcinka, ale z drugiej strony jest świetny, bo jest okropny i śmieszny i w sumie się bardzo dużo śmiałem przy nim.
Zwariowana <laughs> dziewczyna, także wiesz. Poza tym bardzo chciała cię poznać, bo jej dużo o tobie opowiadałem i w ogóle, także się zgodziła z miłą chęcią.
Dobra, lepiej powiedzcie mi, gdzie mam jej szukać.
No my myśleliśmy, że to ciebie.
No właśnie, że nie. Zostawiła list w drzwiach, napisała, że wyjeżdża, nie wie na jak długo. Ja po prostu nie mam pojęcia, gdzie jej szukać.
Wow, widzę, stary, że jednak grubsza afera, ty zakochałeś się, skubańcu.
Nie wiem, czy tylko ja się tak czuję, ale czuję, że Marcin z AWF-u i jego dziewczyna są totalnie obłąkani. Albo przed wyjściem przedawkowali żelki witaminowe.
O, to nieźle, nieźle. Nie no, wiesz co, jak będziemy coś wejść, to na pewno damy ci znać, to jest pewniak, ale słuchaj, no teraz musimy niestety lecieć, zawijamy się, nie?
Tak.
No, bo trzeba coś na mieście załatwić, w ogóle wiesz, takie tam pierdoły, no. A słuchaj, tak przy okazji, mogę, będziesz to pił?
Nie, weź sobie.
A to dziękóweczka, stary, naprawdę.
No cześć.
Pijemy dzisiaj.
<laughs> Pijemy dzisiaj! Przyszedł, zapytał, gdzie Ola, potem uznał, że a w sumie jak nie wiesz, no to trudno. Zajumał mu wino i sobie poszedł. No tak, tak to jest z tymi Marcinami z AWF-u.
Przez cały ten czas ani na chwilę nie przestawałem o niej myśleć. Nic mi nie pozostawało, jak tylko czekać na nią i mieć nadzieję, że tak jak napisała, kiedyś na pewno wróci.
No jak to twoja niespodzianka, to twoja dziewczyna.
Romantyczna retrospekcja i smutna. No nie wiem, aż mi się łezka wokół kręci. Dziwne, że przestali nagrywać odcinki tego paradokumentu, to jest naprawdę arcydzieło polskiej kinematografii.
Pewnego dnia ktoś zapukał do drzwi.
Czyżby to była Ola? Jeśli tak, to popłaczę się ze wzruszenia.
Kiedy otworzyłem, nie wierzyłem własnym oczom.
Miał.
<laughs> To właśnie ona. To cała ona. Po 4 miesiącach nieobecności w moim życiu zjawia się i co? Tylko miał?
Zmieniam zdanie, nie popłaczę się. No nie wiem, chyba raczej się zesrałem. Co tu się odwala, mordeczki? Ja nie wiem, co, czemu? Miał?
Czy twoje marzenie jest nadal aktualne?
Nie od razu skojarzyłem, o jakie jej marzenie chodzi. Ale jakie marzenie? O czym ty mówisz?
No jak to? Już nie pamiętasz? Żebym została twoją żoną i urodziła ci bliźniaki. Mam nadzieję, że pierścionek nadal na mnie czeka.
Tego dnia byłem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Oświadczyłem się Oli, a ona tym razem moje oświadczyny przyjęła.
Te przejścia, ta muzyka, zwolnione tempo to jest bardziej romantyczne niż na przykład, nie wiem, Titanic. Albo wiecie, jak jesteście tacy British Bardet, to Titanic. Wiecie, o co chodzi? Dziwne, że Oscara nie dostał ten odcinek. Zasłużył, nie no tak serio, to jest najgłupszy odcinek ever. Ale śmieszny.
Z Olą pobraliśmy się bardzo szybko, jak tylko był pierwszy wolny termin w Urzędzie Stanu Cywilnego. Rok później zostaliśmy rodzicami. Oleńka urodziła tak, jak sobie wymarzyłem, bliźnięta.
Po roku macie bobasy, które potrafią chodzić? To serio są jacyś nadludzie chyba. Dziwne, to realnie ważne.
Chłopczyka i dziewczynkę. Oleńka i Pawełek mają dzisiaj już po 2 lata. Wszystko ułożyło się tak, jak sobie tego wymarzyłem.
No dobra, czy już wcześniej zaszła w ciąży? Czaję, czaję, no i patrzcie, jaka romantyczna historia, nie? Wszystko się dobrze kończy i ble, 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 ble. Ale to jeszcze nie koniec, chwila.
Taka to historia. Nieprawdopodobna, a jednak.
A jednak, no nieprawdopodobne, a jednak, nieprawdopodobne, a jednak, a jednak, a nieprawdopodobne. Koniec odcinka. Dobra, mordeczki, mój mózg właśnie przed bombardowanie po prostu głupoty, więc muszę się trochę odreagować, jakby idę oglądać Naruto. I mam nadzieję, że w ogóle muszę wam coś powiedzieć. Naruto to jest pierwsze jakby cokolwiek, co oglądałem, przy którym tyle razy płakałem, naprawdę, tak wzruszający jest Naruto. I już kończę oglądać Naruto. Także to było na tyle, mam nadzieję, że wy też obejrzeliście albo oglądacie Naruto i żegnam was. Teraz użyję Kamui, żeby się przeteleportować do innego wymiaru. Słuchajcie, wrócę jeszcze na chwilę. Eluwina i teraz.